W książce Cafe Macondo. Reportaże z Kolumbii, która ukazała się nakładem wydawnictwa Agora w 2019 roku, Maciej Wesołowski przybliża czytelnikowi ten południowoamerykański kraj. Być może wielu z nas Kolumbia kojarzy się jedynie z Pablo Escobarem, niegdysiejszym królem narkotyków, lub może jeszcze kojarzymy akronim FARC, oznaczający największą organizację partyzancką, do niedawna jeszcze walczącą z rządem. Maciej Wesołowski pokazuje życie zwykłych Kolumbijczyków. Życie zanurzone we wszechogarniającym strachu i przemocy. Przemocy, która wryła się w mentalność Kolumbijczyków i jest jej trwałą częścią, jak przyznają sami jego rozmówcy. W książce widzimy również upadek idei. Idei grup partyzanckich, które powstały po to, aby walczyć z oligarchią kolumbijską trzymającą w żelaznym uścisku kraj, a które w pewnym momencie prowadziły wojnę dla samej wojny. Skutek? Wiele przypadkowych ofiar zamachów lub też nie do pozazdroszczenia los chłopów, rolników, którzy zbierali cięgi zarówno od wojsk rządowych, ponieważ tamci podejrzewali ich o sprzyjanie partyzantom, jak i od samych partyzantów za pomoc wojskom rządowym. Jak wiemy, w 2016 roku FARC i inne organizacje podpisały zawieszenie broni z rządem. Niepodobna jednak pomyśleć, aby atmosfera strachu i przemocy mogła zostać wymazana z pamięci Kolumbijczyków. I Maciej Wesołowski pokazuje jednak wysiłek różnych organizacji, które pozwalają przywrócić normalne życie i spokój w głowach wielu mieszkańców Kolumbii. Tych, którzy byli ofiarami jednej i drugiej strony, bo przecież ofiarami byli również porwani i zmuszani przez partyzantów do przemocy. Zaledwie kilka rozdziałów jest nieco przydługich, pozostałe bardzo mocno wciągają i jeżeli chcemy czegoś dowiedzieć się o Kolumbii, to Cafe Macondo jest bardzo dobrą drogą do tego.